Jutro oglądał jest luz, no i git. No, także tu tylko sobie chwilę popierdolimy, zobaczę te piosenki, które wyszły, jakieś coś takie mini just chatting, 15 minut, 20 max i wypierdalam tam. Ten odcinek jak się jebią w sypialni we czterech, tak, Kyle. W ogóle dostałem, Kyle, dzisiaj zaproszenie na twoją walkę. Siedziałem z Wojtanem, mówi do mnie, wpadasz, za tydzień jest walka Kyle Gonik. Ja mówię, kurwa, off stream? Bo on mówi off stream, mówię, no pewnie. Mogę być w twoim narożniku, jak chcesz. Green. Kurwa, hopie, nie resubuj tutaj. Nie, ja wyłączam tu subskrypcję chyba. Kick clips? Co to za klip?
No.
No widzisz, widzisz. Ale co zrobić? No niestety, nieraz i się przygra. Cwel, dzięki za 10 lodzików. <laughs>
<laughs> Kurwa, to było śmieszne. Oczywiście nie bawi mnie słowo na C, tak? A w chuj to... Nie no, nie bawi, nie bawi. Nie bawi mnie, nie bawi mnie. Ale tam mnie może trochę bawić. Także no. Także od razu miła niespodzianka, kurwa, hopie, do wypłaty czwórka eurasów. Naprawdę. Może nawet gierki będę jakieś grał. To kurwa nie wiadomo. Bo wiecie, no tutaj na chuj grać w grę. Tutaj mi się lepiej odpalić, zrobić kurwa, obejrzeć jakieś gówno i zakurwić lokowanie. Na bank? No zobaczymy, ile tam płacą, zobaczymy, ile tam płacą z tego KCP. No może mi się znudzić po 3 dniach, ale już jest... No nie no, w Cyberpunka to nie, to kurwa was ponosi, kurwa. Wiecie, jakiś meczyk w CS-a raz na tydzień, coś. Tak kurwa to może być, no. Ale nie kurwa Cyberpunka, weź daj spokój, człowieku. Ja już Cyberpike'a, Cyberpike? <laughs> Ten kurwa pies od Tuszola. Cyberpunka to już przeszedłem. Co za biedny zegarek? No nie układa się, mam Mi Banda za 150 zł. Zobacz. Już skończyło się kurwa bogactwo. Trzeba iść na kika i zapierdalać. Ha, <laughs> niestety. Skończyło się kurwa, dobrobyt się skończył. IRL z gotowania ciasta rozważania. Nie, aż tak mnie nie ponosi, aż tak nie będzie, no bo wiecie, wtedy było 100 godzin do wystreamowania, to człowieku kamera na Jukstera i leżenie w salonie, to to jakoś szło. Ech, nie dawajcie tu subów, powtarzam. Nie subskrybujcie tego kanału. Bandura już mnie wyśmiał za zegarek, a nie obchodzi mnie to. Ja się zamieniam w Freeza. Właśnie za 2 tygodnie przyjeżdża do mnie nowe auto, jest to Tesla. Wyzbyłem się wszystkich materialnych po prostu tych. Wszystko co mam. Mi Bandzik, Tesla albo Opel Astra, takie tam będzie. Nie ma chuja, że będziesz dostał więcej z KCIP niż z kontraktu. No wiadomo, że nie, dlatego wróciłem na Twitcha, bo jak się skończył kontrakt i nie chcieli dać $1000 za godzinę, po moich niesamowitych 3 streamach jeszcze im pokazałem na koniec, tak? Zobaczcie, randki Tuszola, tutaj coś. I chcieli, że tak powiem, powiedzieli, że nie mogą aż tyle podwyższyć. Ja mówiłem, jaką miałem stawkę? Chuj tam, nie wiem, to nie mówię, bo nie wiem, czy pomówiłem. No i pożałowali tych Kurwa, no nie wiem. Mówiłeś? 50 zeta na godzinę miałem. <laughs> 50 zeta. Pożałowali tych dwóch, trzech stówek i niestety, kurwa. Zawinąłem na fioletową, ale fioletowa teraz, jak wiecie, no tragedia, tragedia. 50 zeta za godzinę miałem, kurwa. Czekajcie, bo mi się tu kurwa mój stream odpalił. Dobra, także w ogóle będę potrzebował tam, żeby rozdać te OG, to będę musiał was zobaczyć tego. Kurwa, ile piosenek powychodziło, zaraz to wszystko sprawdzam. Będziecie musieli tu napisać, żebym widział, jakie macie tu na przykład miesiąc suba i czy was w ogóle kurwa kojarzę. Bo wiadomo, że na przykład Kwasiundzia nie dostanie, nie? Bo to kurwa to no name czatowy pierdolony, nie? Ale taka Sigma jak Kajbroflowski. No nie Kwasiundzia, aha, no logiczne, że na przykład bez 1 UU bardziej zasługuje na OG niż ty. I miał 15 miesięcy suba, no to to już w ogóle. Relik, relik. Dobra, sprawdzam nutki. Skolin Kotolga na pierwszy kurwa ogień wjeżdża, bo to nie chcę długo siedzieć. Wypierdalam tam zaraz.
Hey, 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 hey. Latino girl, Kotolga.
Welcome to the Crack House.
Leje się szampan, dawaj do tańca. Przejmuję wioski, przejmuję miasta. Dawaj do tańca, leje się szampan. Mam koleżanki słodkie jak Fanta. No nie bądź głupia, wiem, czego szukasz. Fajną masz dupę, słodko się ruszasz. Aj, czujesz ten vibe, wszystko pasuje mi jak wódka i Sprite. Skakuj na bar, queen of the night. Wiem, że on cię blokował, no ale nie ja. Ty dobrze mnie znasz. Twoja szyja opalona, mogę ją dodripować. Sześć świeci w kolorach, epoka lodowcowa.
<laughs> Kurwa. Nie no, powiem wam tak, ja lubiłem Kotolgę, ale jak jeszcze raz ona wyskoczy gdzieś i wypierdoli z Finem, to przysięgam, że ja wyjebę salto chyba, nie?
Sowa.
Słodka jak Fanta, jak pomarańcza. Słodka jak Fanta, jak pomarańcza.
Leje się szampan, dawaj
A to jest, to ona ma taki refren po prostu, czy co?
do tampa, bądź głasz.
Czy bez zwrotka?
Słyszy
Masz dupę, fajnie się rusza.
Jest. Dobrze, dobrze.
Każda wioska słyszy o nas, to roznosi się jak plotka. Kto najlepszy w Polsce jest? Król Latino i Kotolga. Ej myszko, ty nakręcasz mnie, zatańczmy jeszcze raz.
Dobra, kurwa, no dali czadu, powiem wam, że dali czadu, ale jest też parę innych numerów, więc spokojnie. Tańcula nowy, kurwa. Candy Sean! Candy Sean się nazywa piosenka. Kurwa, Tańcula to jest dopiero, no już widzę, że się zapowiada grubo. Candy Sean teledysk.
Aha, i czuję motyw tutaj producencki, taki właśnie jak to jest taki nawiązanie do Candy Shop 50 Centa. Fajnie, fajnie to siedzi, zobaczymy, jak się wpierdoli, jak to mówi Włodar.
Zabiorę cię do cukierni, tu spełnię twoje słodkie sny. Nie opieraj się, pozwól mi, daj mi ponieść się fantazji, bo zabiorę cię do cukierni, tu spełnię twoje słodkie sny. Nie opieraj
No kurwa, Saigon to rozpierdala, chłopie, każdym filmem jak coś, nie?
się, pozwól mi, daj mi ponieść się fantazji, bo
To jest to, czego mi tu trzeba. To nie piekarnia, tu nie ma chleba. Ty spadłaś z nieba, bo wyglądasz jak anioł mała. Co za ciało, co za ciało. Jesteś słodka jak cukier, sztuczna jak ksylitol. Takie właśnie lubię, taki ze mnie psychol. Mogę wziąć cię u góry, rozebrać na strychu, mogę wziąć do fury.
Ja myślę, że jakby to 50 Cent usłyszał, to by kurwa już nie przeżył następnej. Kurwa, Marian, co ty piszesz? Świnio ty, ale suka, weź ty się, człowieku, powstrzymaj, kurwa.
Mam pełno smakołyków. Dobre słowo, Ewangelia, ruszam twoją głową. W rytmie wedla, zabawa z tobą. Dziś to pewnie, powiedz, jak się podoba to moja cukiernia. Jesteś piękna jak Mona Lisa. Łap cukierka,
Mnie na przykład zastanawia, po co on to robi?
możesz polizać. Ta cukiernia
Znaczy, nie, że hejt czy coś, nie? Bo wiecie, że nikogo nie hejtuję w pizie, to mam. Tylko chodzi mi o to, że kurwa, bo jak na przykład on zarabia na tym jakiś dobry pitos, bo lubi.
jest w ekstralidze. Nie przestawaj, ja się nie wstydzę.
Na przykład można sobie pójść na koncert Arka Tańculi w Polsce? Ja mam taką w ogóle piosenkę na loading screen, kurwa, na Kicku, że już się nie... Już ja tylko myślę o tym, żeby to odpalić, nie? Tak się za początek wam puszczę, nie? Czemu mam się zalogować? Spierdalaj. Kurwa, już chcę to odpalać, nie? To się tak wpierdoli, dawno tego nie słyszałem.
Spełnię twoje słodkie sny. Nie opieraj się, pozwól mi, daj mi ponieść się fantazji, bo zabiorę cię do cukierni, tu spełnię twoje słodkie sny.
Zobacz dziadka. Najpierw zobacz na full screenie.
Patrz, kurwa, cwel nie zjedzie, no tyle czasu, kurwa, do tira ma jebany, kurwa, pedał.
Nie no, ludzie to na tym Kicku to są po prostu uwolnieni, tak?
Nie opieraj się, pozwól mi.
<laughs> Do końca, dobra.
Kurwa, popularnik jebany. Spedalony.
No i tak musisz o.
Dobra, tu ktoś jeszcze jest na ficie? Dobra. No, Arek Tańcula dzisiaj top 1, jeśli chodzi o piosenki. Zobaczmy dalej. Francuz Mordo Kronkel Dom Lamine Yamal, no sprawdzam to. Mordeczka Maria, zobaczmy, co tutaj wypuściła.
4K. A co, nie żałuję sobie dzisiaj.
To nie FC Barcelona, na Kosela Yamal. Poczuł zapach kietama, zatrzymuje polisman. Panie władzo, o co chodzi? Panie władzo, co byś chciał? Wszystko poszło z dymem, a więc żegnam au revoir. To nie FC Barcelona, na Kosela Yamal. Poczuł zapach kietama, zatrzymuje polisman.
Ja nie wiem, skąd się to wzięło wam, co wy piszecie. Ale go, to aż szkoda słuchać do końca. Friends, co to, kto to? Czajnik piosenki robi teraz? Kurwa, jakie klipy, co to jest? Czajnik robi piosenki. Kurwa, jakie viewsy!
Może to prawda, że lubię się bawić. Mamy przed sobą jeszcze tyle miejsc. Ile minęło, a wciąż tacy sami. Jeden skład raper powiedziałby gang. Nikt nie ma prawa zabronić mi marzyć. Patrzę na świat, jak gdy byliśmy mali. Trzeźwe spojrzenie dziś zakrzywia plastik. Może znajdziemy się jeszcze raz i
Wszystko zaczniemy od nowa, razem od zera budować. Poznasz mnie w nowych kolorach, przyznaj, że jestem dziś słodka.
<laughs>
Może naiwna idiotka.
może to wszystko na pokaz. Tak tylko chowam się w słowach. Zobacz. Już wiem, że zostaję do jutra. W kieszeni piątka w stuwa. Teraz mam pełen luz.
Fajne, trzeba z Bungie taki numer zapierdolić, <laughs> coś czuję. Dobra, ty, tańcula dalej top 1. Malik Montana, Belly Dance. Fajny miniaturka taka, już mi się podoba. Co jest? Czemu mi się full screen nie odpala? Jebana w dupę Opera GX. Czekaj. W Polsce to nie do przepalenia stylowa jest w ogóle. A w ogóle Malik ma fita z numer, niestety Arek Tańcula na drugie miejsce spada dzisiejszego dnia. A jeszcze Kubańczyk Real Madryt. Jest, wrzucił. Jesteśmy pierwsi. Ja pierdolę, on mi bezgranicznie ufa.
Rozpaliła żądzę, lato jest gorące, ona proponuje miłość, miłość za pieniądze. Zgodzę się, tak sądzę, nawet za tysiące. Ona proponuje miłość, miłość za pieniądze.
Zobaczyłem ją, wygląda jak Sean. Alimenty won, nie potrzebuje żon.
No to ja ją wezmę.
Ja pierdolę, co on kurwa śpiewa?
Wygląda jak Sean.
Proponuje miłość, miłość za pieniądze.
Zobaczyłem ją.
Nie no, ale to jest kurwa ogólnie też Krakow z pełnej okazałości, nie? Latino jest, to jest banger. Ale kurwa, jak się wpierdolił na zwrotkę.
Nawet za tysiące ona proponuje miłość, miłość za pieniądze.
Zobaczyłem ją, Wygląda jak Sean. Alimenty won, nie potrzebuje żon.
No to ja ją wezmę, wygląda tak pięknie. Wypłacam całą pęgę, plus hotel za 200.
Weź ją sobie dalej, tylko jej nie zalej, bo z taką księżniczką będziesz miał przejebane.
To recepta na miłość, porucham jak Latynos. Jak już się pobawię, to na eskort wystawię.
Ja pierdolę, ludzie złoci, kurwa.
Porucham jak Latynos.
Miał przejebane.
To recepta na miłość, porucham jak Latynos. Jak już się pobawię, to na eskort wystawię. Rozpaliła żądzę, lato jest gorące, ona proponuje miłość, miłość za pieniądze. Zgodzę się, tak sądzę, nawet za tysiące ona proponuje miłość,
Miłość za pieniądze.
Rozpaliła żądzę, lato jest gorące, ona proponuje miłość, miłość za pieniądze. Zgodzę się, tak sądzę, nawet za tysiące ona proponuje miłość, miłość za pieniądze.
Ale tutaj dropik, okej. Nie no, ale kurwa.
Dobra, zróbmy ściepę na łatwą kobietę. Na eskort i szkoda, zabierzmy ją na loda.
Nie jest taka zła, zróbmy ją na dwa. Trafiła na penera, nie straszna mi Wenera. Zgodzę się, tak sądzę, nawet za tysiące ona proponuje miłość, miłość za pieniądze. Rozpaliła żądzę, lato jest gorące, ona proponuje miłość, miłość za pieniądze.
No i no zwrotki rozpierdol to są, nie? Nie, jak Kaszu się wpierdala, to jest koniec świata dla mnie. Brakuje tylko Emilii Halt na teledysku i jakby jeszcze Nymfa pompki robiła na łódce, to przysięgam wam, żebym kurwa wziął wszystkie pieniądze, zadzwonił do dystrybucji, jako menadżer Samira wypłacił i zaniósł Kasprzykowi, kurwa, na mnie powiedział, zabieraj to.
Wygląda jak Sean, alimenty won.
Alimenty won.
Nawet za tysiące ona proponuje miłość, miłość za pieniądze.
Zobaczyłem ją, wygląda jak Sean. Alimenty won, nie potrzebuje żon.
Ja pierdolę, no nie no, myślałem, że Malik Montana dzisiaj ma top 1 barsy na dzień dzisiejszy, ale to szybko zostało zweryfikowane, po prostu piosenka jeszcze nie wyszła, no. Teraz wyszła i ten. Dobra, wykurwiam.